Witajcie. Dzisiejszy film będzie troszkę nietypowy, jak widać, i będzie przeznaczony dla osób, które dopiero zastanawiają się, rozważają to, czy nie zacząć zjeżdżać z asfaltu, czyli nie zacząć jeździć rekreacyjnie, terenowo i nie są pewne, czy do tego celu lepszy będzie motocykl typu scrambler, czy enduro. Tu podkreślam, że chodzi o takie amatorskie, o taką amatorską jazdę, lekką, bardziej turystyczną, a nie jakąś zawodową, dlatego nie mówimy o motocyklach crossowych. Mam tu obok siebie dwa motocykle. Pierwszy to jest Royal Enfield Classic uterenowiony, czyli przerobiony na Scramblera lekko. Drugi to jest typowe enduro, czyli Royal Enfield Himalayan. I na ich przykładzie pokażę Wam, jaka jest różnica w jeździe takim motocyklem w terenie. Jeszcze na początek krótki rys historyczny. Motocykle typu Scrambler powstają na przełomie lat 40. i 50., kiedy to na potrzeby rozwijającego się coraz lepiej sportu motorowego motocyklom uniwersalnym nadaje się lepsze właściwości terenowe. Tutaj można powiedzieć, że równolegle rozwijają się dwie szkoły w dwóch różnych krajach. W krajach, które tak naprawdę w tamtych latach może nie narzucają, ale są prekursorami wszelkich zmian w zarówno rozwoju motocykli, motocyklizmu ogólnie, jak i wszelkich subkultur motocyklowych. To mówię oczywiście o Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Z tych dwóch krajów wszelkie te wpływy promieniują później, przenoszone są mniej bądź bardziej, szybciej bądź wolniej na wszystkie inne kraje. W każdym bądź razie sama idea budowy Scramblera polega na właśnie zmianie motocykla typu zwykłego, uniwersalnego w motocykl o większej zdolności terenowej. I te zmiany dokonywane były na początku w jakiś prosty, minimalny sposób, czyli na przykład zaczynano od podnoszenia układów wydechowych w górę, prawda, czyli puszczano je górą, zmieniano opony na takie o bieżniku bardziej agresywnym, który ułatwiał poruszanie się w terenie. Podnoszono na przykład błotniki, żeby się nie zapychały błotem, czy kierownicę, żeby polepszyć po prostu tutaj tą pozycję za kierownicą. Również jeżeli była taka możliwość, że raczej w późniejszym czasie przesuwano podnóżki, o tym będę zaraz mówił. W każdym razie tak powstawały motocykle typu Scrambler. Dzisiaj mamy powrót tej mody. Dość dużo przeróbek powstaje różnego typu. Są oczywiście też znowu motocykle seryjne typu Scrambler. W każdym bądź razie te motocykle sobie wtedy powstawały i one pozwalały rzeczywiście całkiem sprawnie i fajnie poruszać się w terenie. Najprościej różnicę pomiędzy Scramblerem a enduro można chyba określić w ten sposób, że motocykl typu Scrambler, bez względu na to, czy powiedzmy jest to motocykl historyczny, czy motocykl zbudowany, wyprodukowany bądź zbudowany w tej chwili, najprościej jest to powiedzieć, że Scrambler jest to motocykl typowo szosowy, który został przerobiony w takim celu, aby nadać mu cechy terenowe. Czyli jego żywiołem, zamysłem przy projektowaniu było to poruszanie się po drodze, głównie, bo mógł być też myślany jako uniwersalny, ale głównie po drodze, natomiast dodano mu cechy terenowe. Natomiast w przypadku enduro jest odwrotnie, czyli enduro z samego założenia jest motocyklem, który został stworzony do poruszania się w terenie, natomiast nadano mu cechy pozwalające na to, aby poruszać się po drodze, czyli wszystkie te elementy, które są niezbędne do homologacji. No to jest też różnica taka podstawowa między crossem a enduro, tak? Czyli cross to jest motocykl teoretycznie przynajmniej, który nie ma prawa poruszać się po drogach. Natomiast enduro jest to motocykl terenowy, który jest dopuszczony do ruchu drogowego. Czyli można powiedzieć, że oba motocykle mają dwa różne rodowody z dwóch różnych prawda, płaszczyzn i one się tak spotykają gdzieś po środku. Teoretycznie, bo praktycznie nie docierają do tego środka pomiędzy sobą. Czyli motocykle typu Scrambler, czyli motocykle szosowe uterenowione, nigdy nie będą tak dobrze poruszać się w terenie jak motocykle enduro, które zostały uszosowione. Tak to troszeczkę żartobliwie powiem. Oczywiście to jest uproszczenie, bo wszystko zależy od inwencji osoby, która przerabia i teoretycznie można doprowadzić do takiej sytuacji, że motocykl typu Scrambler, czyli motocykl szosowy, przerobić aż tak bardzo i w tak zaawansowany sposób, że będzie sobie też równie dobrze jak enduro radził w terenie, ale wtedy de facto stanie się motocyklem enduro, a nie scramblerem. Są, ja już w tej chwili nie wymienię, nie pamiętam, ale jest przecież parę motocykli, które mają swoje wersje zarówno terenowe, jak i właśnie szosowe, opierające się na tych, z grubsza na tych samych podzespołach i to się fajnie sprawdza. Natomiast nie to jest istotą tego filmu. Istotą tego filmu jest, jaki motocykl wybrać na początek swojej przygody z jazdą z dala od asfaltu. Przypominam oczywiście, że jest to i film przeznaczony dla laików i z perspektywy laika, czyli osoby, która nie jest związana ze sportem motocyklowym w żaden sposób, no ale jakby na to nie patrzeć, ma jakieś tam ileś tam letnie doświadczenie w takiej jeździe. Do najważniejszych różnic pomiędzy motocyklem typu scrambler a motocyklem typu enduro z perspektywy początkującego kierowcy jest pozycja, jaką zajmujemy za kierownicą i płynące z tego konsekwencje. I już tłumaczę, o co mi chodzi. Otóż motocykl typu scrambler, jako motocykl głównie pierwotnie szosowy, ma pozycję za kierownicą typową dla właśnie motocykla szosowego. Czyli przeważnie. Oczywiście wiadomo, że to się różni od modelu motocykla, ale sama zasada jest przeważnie taka, że nogi są wysunięte trochę bardziej do przodu, te podnóżki nie są tutaj w linii, prawda, tej, tylko one są troszeczkę wysunięte do przodu. To pozwala wygodnie sobie, prawda, poruszać się na motocyklu, wygodnie sobie siedzieć, jest bardzo przyjemna pozycja. Natomiast w terenie może być nieco dokuczliwa. W miejscach w terenie, w których po prostu droga czy bezdroża są na tyle niekomfortowe, że wymuszają od kierowcy to, żeby wstał. Bo na tych podnóżkach oczywiście da się wstać jak najbardziej, natomiast tu już kierownicę mamy w zupełnie innym miejscu niż na przykład w enduro. I tak naprawdę podczas jazdy dość często musimy na tej kierownicy się wieszać, czyli po prostu trzymać się jej, dociągać się do niej W trakcie jazdy, co nieco utrudnia balansowanie motocyklem i wyczucie go w terenie. Oczywiście na krótkich dystansach, na krótkich jakichś takich fragmentach jest ok, w porządku. Da się tak jeździć, nie ma problemu. Natomiast no, to jest to pewne ograniczenie, które jednak sprawia, że to wyczucie motocykla nie jest tak optymalne, czy tak dobre, jakby mogło być. Po prostu czasami nie czujemy go tak dobrze, nie czujemy tego, jak on się zachowuje, nie jesteśmy w stanie do końca przewidzieć jego zachowania. Także główną tą pozycją do jazdy na motocyklu typu Scrambler jest raczej pozycja siedząca. Więc w lekkim terenie, na jakichś takich bocznych drogach, na leśnych, polnych, jest jak najbardziej ok, dopóki nie wjedziemy w jakiś naprawdę trudny, ciężki teren, nie ma najmniejszego problemu. Ja na przykład tym motocyklem, który tu widać na filmie, teoretycznie jest troszeczkę dla mnie za mały, bo ta pozycja nie jest dla mnie optymalna. Ja nim przez kilka lat ostatnich jeździłem i bardzo sobie chwalę tą jazdę, zresztą będę nim jeździł dalej. Bardzo sobie to chwalę, jest to przyjemne. Natomiast no, ma pewne ograniczenie. W trochę cięższym terenie, podczas dłuższej jazdy w terenie, no jednak człowiek się męczy. To jest jedna rzecz. Kolejna rzecz to jest to, że motocykl pomimo nadania mu cech terenowych, pomimo lepszych opon, skrócenia tutaj akurat tłumika, który pozwala, prawda, na to, żeby nie zahaczać nim podczas zjazdów, bo fabrycznie w tym modelu Royala był taki tłumik długi, który wystawał za tylnie koło, co ograniczało bardzo kąt zejścia, dlatego został zmieniony. Pomimo tych przeróbek jednak wyważenie tego motocykla, środek ciężkości, no jest bardziej typowy dla motocykla szosowego, co ma swoje konsekwencje, przekłada się też na zachowania motocykla w terenie. Jeszcze raz podkreślam, jest to motocykl przerobiony delikatnie, czyli jest to typu scrambler, można powiedzieć, i on sobie radzi w terenie, nawet sobie bardzo dobrze radzi, natomiast nie jest to tak komfortowe w trudniejszym terenie, jakby mogło być. Dlatego jeżeli myślicie o tym, żeby po prostu od czasu do czasu sobie z ciekawości zjechać z asfaltu, pojechać właśnie przez jakąś polną drogę do jakiegoś miejsca, gdzie tego asfaltu nie ma, prawda, to wtedy wydaje mi się, że scrambler jest bardzo fajnym i rozsądnym pomysłem, ponieważ Nie ogranicza Was w żaden sposób, możecie sobie jeździć szosami, możecie sobie z tej szosy zjechać, wszystko jest ok. Natomiast w przypadku motocykla enduro już ta pozycja za kierownicą jest inna. Tu już wyraźnie widać, że podnóżki są cofnięte w stosunku do oczywiście motocykla szosowego, dzięki czemu jeżeli sobie staniemy na motocyklu, ta kierownica nie jest tutaj przy nas. Możemy nią sobie w pełni poruszać. Możemy trzymać bak kolanami, czyli de facto lepiej czuć motocykl. W ten sposób, przy takiej pozycji, gdzie nie musimy się podciągać na kierownicy, nie musimy się po prostu jej trzymać, żeby jechać, bo musimy pamiętać, tak jak stałem wcześniej na tamtym motocyklu, to oczywiście kiedy on stoi, kiedy nie jadę, jest wszystko ok, ja sobie mogę zatrzymać. Ale jeżeli się poruszamy do przodu, tam niestety, prawda, no jest to cały czas trzymanie się kierownicy i dociąganie do kierownicy. Tutaj przy tej pozycji, gdzie podnóżki, mamy linię, te podnóżki są praktycznie pod nami, nie ma takiej konieczności. Można sobie spokojnie jechać, prawda, nie obciążając dodatkowo tutaj mięśni, dzięki czemu jesteśmy w stanie w takiej pozycji jechać dłużej, nawet pokonywać dość długie dystanse w tej pozycji stojącej. To oczywiście to wszystko zależy od naszej kondycji. Natomiast ta konstrukcja nie ogranicza nas w żaden sposób, czyli no jest, tak jak mówiłem na początku, jest dostosowana głównie do jazdy w terenie. Również oczywiście zawieszenie, o czym tam nie wspominałem, skok zawieszenia, to wszystko w motocyklu typu enduro jest zaprojektowane już od samego początku pod tym kątem, żeby on sobie dobrze radził w terenie, więc siłą rzeczy też łatwiej pokonuje wszelkie nierówności. One dla kierowcy są o wiele mniej odczuwalne niż przy motocyklu typu Scrambler. Tak więc jeżeli planujecie, myślicie o tym, żeby zjeżdżając z asfaltu, jeżeli planujecie, że będziecie jeździć gdzieś w taki cięższy troszkę teren, w sensie mam nadzieję, że w taki dalszy, bardziej oddalony od asfaltu, jakimiś drogami, prawda, rzeczywiście takimi bardzo kiepskiej kategorii, które powiedzmy są średnio przejezdne bądź ciągną się naprawdę długo. Czyli na przykład jeżeli myślicie o jakichś takich dłuższych, dalszych wyprawach, offroadowych albo po prostu o kręceniu się chociażby w koło komina, ale właśnie jak najbardziej unikając asfaltu, to jednak wtedy wydaje mi się, że motocykl enduro będzie rozsądniejszym wyborem. Tym bardziej, że on mając homologację drogową i całkiem fajne wyważenie, bo to już jest zupełnie inne wyważenie motocykla niż przy klasycznym motocyklu drogowym, pozwala na to, żeby świetnie i płynnie też poruszać się po asfalcie i w ruchu miejskim. To też jest dość istotne, że przeważnie motocykle enduro są właśnie przez inaczej ułożony środek ciężkości, są bardzo przyjemne i wygodne w prowadzeniu i na przykład przeciskanie się w korku między samochodami jest na nich naprawdę, naprawdę wygodne. Tak więc tak naprawdę to, czy wybrać motocykl typu Scrambler, czy enduro, to już zależy tylko i wyłącznie od Waszych preferencji i od tego, jak będziecie nim jeździć. Ja z mojego doświadczenia mogę powiedzieć tyle, że takim motocyklem uterenowionym przejeździłem kilka lat w terenie. Brałem nim udział też w takich rajdach turystyczno-terenowych, znaczy może to przesada, ale w każdym razie w takich rajdach, których trasa przebiegała z dala od asfaltu i sobie naprawdę świetnie radził. Ja naprawdę bardzo, bardzo jestem z niego zadowolony, bardzo dobrze mi się nim jeździ. Natomiast no, już w tym momencie częściej po prostu jeżdżę Himalayanem, czyli typowym enduro, ze względu na to, że w tych miejscach, w które wjeżdżam, albo do których zacząłem wjeżdżać, no ten motocykl już nie do końca sobie radził. To znaczy on był w stanie nadal tam powiedzmy wjechać, ale było to męczące już dla mnie jako kierowcy, no i też dla motocykla, nie ukrywajmy tego. Natomiast tu, gdzie Scrambler się męczy, tam enduro wjeżdża bez większych problemów, bo do tego zostało stworzone, do tego zostało zaprojektowane. Tak więc, jeżeli chcecie myśleć o tym, żeby rzeczywiście zacząć przygodę tak po całości, mówię turystyczną, bo nie zawodową, bo to nie mówimy o motocyklach typu cross, tylko turystyczną, że zamierzacie gdzieś zwiedzać powiedzmy jakieś kraje, gdzie te drogi są naprawdę kiepskie, albo powiedzmy kręcić się chociażby koło komina po bocznych, leśnych, tu gdzie można, oczywiście tu gdzie jest to legalne, czy polnych drogach, no to w tym momencie enduro może być lepszym pomysłem niż scrambler. Natomiast tak jak mówię, to już musicie sami się zastanowić, sami rozważyć. Mam nadzieję, że chociaż trochę rzuciłem Wam światła na to, jakie są te takie główne i podstawowe różnice od strony praktycznej w takich motocyklach i mam nadzieję, że to Wam pomoże. Dziękuję serdecznie za uwagę i pozdrawiam.